Kogo to jest bot?
Started recording.
O kurde. Jutro znowu gonić pies, latać ponad, a ile sił mam, krzyczę to ja, kiedy miga świat w twoich oczach. Naucz mnie. Na ciele rozmarzę zmychłe statu... O kurwa, że dwa metry ma strach, nie wolno się bać, a szyfry pułapki w słowach zostawię. Pokonać chcesz nas, nie zostanę, nie chcę ciebie na zawsze. Nie schowasz nas na dnie, tak mało mnie we mnie jest i nie zobaczysz, że patrzę na ciebie inaczej, nie chciałeś mnie takiej mieć. Jutro znowu gonić biec, latać ponad, a ile sił mam, krzyczę to ja, kiedy miga świat w twoich oczach. Naucz mnie, naucz mnie od nowa. Jutro znowu gonić biec, latać ponad, a ile sił mam, krzyczę to ja, kiedy miga świat w twoich oczach. Naucz mnie, naucz mnie od nowa. Dziele rozmarzę, zmychłe tatuaże. Ostatnią już noc mi zabierasz i męczy mnie ciągle myśl, że już nie zdążę. Oddala się znów, z każdym słowem nie zobaczysz mnie, patrzę. Nie chciele inaczej, nie chciałeś mnie takiej mieć. Jutro znowu gonić biec, latać ponad, a ile sił mam, krzyczę to ja, kiedy miga świat w twoich oczach. Naucz mnie, naucz mnie od nowa. Jutro znowu gonić biec, latać ponad, a ile sił mam, krzyczę to ja, kiedy miga świat w twoich oczach. Naucz mnie, naucz mnie od nowa. O, o, o. Nie chciałeś mnie takiej, więc naucz mnie sobą być. O, o, o. Nie chciałeś mnie takiej, więc naucz mnie sobą być. Jutro znowu gonić pies, latać ponad, a ile sił mam, krzyczę to ja, kiedy miga świat w twoich oczach. Naucz mnie, naucz mnie od nowa. Jutro znowu gonić pies, latać ponad, a ile sił mam, krzyczę to ja, kiedy miga świat w twoich oczach. Naucz mnie, naucz mnie od nowa. Jutro znowu gonić pies, latać ponad, a ile sił mam, krzyczę to ja, kiedy miga świat w twoich oczach. Naucz mnie, naucz mnie od nowa. Jutro znowu gonić pies, latać ponad, a ile sił mam, krzyczę to ja, kiedy miga świat w twoich oczach. Naucz mnie, naucz mnie od nowa.
Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie, serdecznie. Proszę o zostawienie lajka, komentarza i subskrypcji pod tym filmem. Bęk!